Anna Lewandowska chętnie angażuje się w akcje charytatywne. Na swoim Instagramie udostępnia regularnie informacje, dzięki którym chciałaby wspierać innych. Swoją zawrotną fortunę regularnie pomnaża, jednak nie zapomina o potrzebujących. To, co się wydarzyło w warszawskim szpitalu, jest cudem. Anna Lewandowska wraz z mężem postanowiła odwiedzić pacjentów szpitala Centrum Zdrowia Dziecka. Okazuje się, że państwo Lewandowscy regularnie dzwonią do lekarzy i sprawdzają stan zdrowia pacjentów, a także pamiętają imiona niektórych. Sportowa para doskonale wie, co znaczy gra fair play i stara się pamiętać o najbardziej potrzebujących. Historia, która właśnie ujrzała światło dzienne, wydaje się wręcz nieprawdopodobna. Co zrobiła Anna Lewandowska? To wydarzenie przejdzie do historii, doszło do cudu. O sprawie postanowiła poinformować Katarzyna Gardzińska, rzecznik prasowy Centrum Zdrowia Dziecka, która chciała przedstawić kulisy współpracy z gwiazdorską parą. Okazuje się, że dwoje, oprócz działań na rzecz wsparcia finansowego, spędzają czas w korytarzach szpitalnych, a Ania prowadzi warsztaty ze zdrowego odżywiania. Robert zachęcał do walki, mówił, że trzeba wierzyć i nie można się poddawać. Słowa wypowiadane przez takie osobistości bardzo często trafiają do dzieci. Podczas spotkania z kapitanem reprezentacji i jego żoną doszło do przełomowej chwili. Jeden z pacjentów, w wieku około 4 lat, być może pod wpływem emocji, zaczął chodzić. Były to jego pierwszy krok, ujawniła kulisy odwiedzin państwa Lewandowskich Gardzińska. Robert postanowił także ujawnić początki wspierania potrzebujących. Okazuje się, że bardzo bał się o swoją żonę, która była niezwykle wrażliwa.
To było 8 czy 9 lat temu. Bałem się zabierać tam Anię, kobiety bardziej emocjonalnie reagują na wszystko, a to był najcięższy oddział. Sam musiałem po tamtym spotkaniu długo do siebie dochodzić. To były niewinne małe dzieciaki, z cierpieniem na twarzy, po operacjach. To brzmi jak banał, ale takie wizyty przypominają, w życiu są rzeczy ważne i ważniejsze. Jesteśmy ludźmi, mamy swoje emocje i staramy się zrozumieć, co przeżywają te dzieci i ich rodziny. Próbuję pomagać nie tylko finansowo, powiedział Robert w rozmowie ze Sportowymi Faktami. Okazuje się, że ogromna fortuna Lewandowskich nie jest niczyją tajemnicą. Sportowcy wiedzą, w jaki sposób zadbać o potrzebujących. Za sprawą ujawnienia kulis przez rzecznik prasową CZD mogliśmy poznać kulisy ich hojności i cudu, który się zdarzył na jednym z oddziałów. Wzruszający, piękny gest.